Już lada chwila mecz, na który wszyscy ostrzyliśmy sobie zęby. Finał mundialu. Witamy Państwa na pięknym Lusail Stadium, gdzie za moment na murawie staną przeciw sobie dwie potężne i silne drużyny. Stawką jest nie byle co, bo Puchar Mistrzów Świata. Przebieg tego niewątpliwie emocjonującego i ważnego spotkania komentować dla Państwa będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Reprezentacja Polski zmierzy się z Chorwatami.
Czasem, gdy chce się komuś udowodnić doniosłość jakiegoś wydarzenia.
Szansa Lewandowskiego. Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Biało-czerwoni mają prowadzenie. Trzeba tylko je obronić. Robert Lewandowski rusza do przodu. Obrońcy muszą uważać. Livaković bez najmniejszego problemu. Ivan Perisic. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Oddają piłkę. Zdobywają Chorwaci kolejne metry boiska. Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. Lewandowski. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Wypieszczone podanie. Tak, bramka! Odskakują tym golem. To już dwie bramki prowadzenia. No to szanse na końcowy sukces są naprawdę bardzo realne. No to mamy 2-0.
Oj, niezła piłka na dobieg. Perisic ma piłkę. No, takim strzałem to go nie pokona. Pokazują się Krychowiakowi partnerzy, ma parę opcji. Mamy uderzenie! Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Luka Modric. Mario Pasalic. Dośrodkowanie, czeka Ivan Perisic. Ajaj, gdzie ta piłka poleciała? To nie jest wolej, o jakim marzył.
No rzeczywiście, raczej nie będzie opowiadał o tym uderzeniu swoim dzieciom i wnukom. Nazwijmy rzecz po imieniu. Straszne, straszne pudło, żeby nie powiedzieć kiks.
To był po prostu podręcznikowy wślizg, proszę Państwa. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Sędzia sięgnęła po żółty kartonik.
Myślę, że trudno w tej sytuacji o inną decyzję.
Bramkarz na luzie, żadnego zagrożenia. Mario Pasalic. Kramaric. Mateo Kovacic. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Modric teraz przy piłce. Czy da kibicom nadzieję? Pewna interwencja. Bramkarz trzyma teraz piłkę w rękach.
Dobrze ustawiony, praktycznie w linii strzału, a i strzał był niezbyt przekonujący, tak po prawdzie.
Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. I teraz kibice chcieliby strzału. Decyduje się na strzał. Nie trafia w bramkę. Może innym razem.
Czasu do przerwy coraz mniej, ale biało-czerwonym to nie przeszkadza, bo są w bardzo komfortowej sytuacji, jeśli chodzi o wynik.
Masz rację, popisują się dużą skutecznością, no i pewnością siebie. Kontrolują ten mecz, stwarzają dużo większe zagrożenie i nie zdziwię się, jeśli po przerwie zechcą coś jeszcze dołożyć do tych dwóch goli przewagi.
Nie ma faulu, czysty, skuteczny atak, piłka jest jego. Gol, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem daje nadzieję swojej drużynie. Proszę Państwa, jeszcze jedna bramka i będziemy tutaj mieli remis. Mamy teraz wynik 2-1. Brawo, dobrze w obronie. Luka Modric. Nie ma gwizdka, sędzia stosuje korzyść. Uwaga, piłka za plecy obrońców. No cóż, czymś takim raczej nie zaskoczą. Musi uważać, rywal go naciska. Bez wątpienia, było przewinienie, będzie rzut wolny. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
To musi być bramka! Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Ładnie to wyglądało, Jacku, ale tylko gdy wybijał się w powietrze. Bo umówmy się, ta przewrotka nie mogła zakończyć się golem.
Dokładnie, Tomku, ładnie się złożył, ale sam strzał, cóż, lepiej będzie go przemilczeć.
Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. To ostatni gwizdek tej odsłony meczu na stadionie Lusail. Zaczęli. To już ostatnia bitwa, ostatni rozdział. Zapraszam Państwa na drugą połowę finałowego spotkania Mistrzostw Świata. No i po ataku, dobra interwencja. Mogą teraz ruszyć z kontrą.
Kramarić! Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Podanie teraz do Kovacicia. Z piłką Perisic. Dobrze zablokowany strzał. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Krychowiak. Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się. Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki.
O, dobrze teraz adresowana piłka nad głowami obrońców. Ivan Perisic! Jeszcze mogą szukać dobitki. Gol! Ależ on to zrobił! Przepięknie się złożył do tych nożyc. Takie gole można oglądać raz po raz. Naprawdę zasłużone brawa. Odrabiają straty w niewiarygodnym stylu, choć w pewnym momencie już chyba nikt w to nie wierzył. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Teraz centra do Lewandowskiego. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Zamykają go teraz rywale. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Szansa na strzał. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Mamy teraz rzut rożny, może teraz, może wyjdziemy na prowadzenie. Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Na skrzydle jest miejsce dla Chorwatów. Kramarić teraz z piłką. Modric! Szczęsny! Pięknie to broni. Pierwsza klasa. Głęboka ta centra z narożnika. No nie, trzeba to porządnie wybić. I prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego. No i znowu są przy piłce. Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Out po tej udanej interwencji.
Gramy dalej. Korzyść. Wrzutka w pole karne. Broni to bramkarz. A na dodatek przytrzymuje piłkę. Świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale przy takim też trzeba wykonać swoją robotę. Brawo!
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Nie wyszło. Strata. Kramarić. Teraz Brozović. Pašalić. Tak to się właśnie robi. Czyściutko i skutecznie. Świetnie zagrał. Będzie groźnie. Odpalił teraz niesamowitą rakietę, ale zabrakło dobrych współrzędnych. Strzał, blok, bez zagrożenia. Kramarić. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. I teraz z dystansu. Próba. Glik. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda. Popieram decyzję.
Dwóch zawodników z ławki gotowych do wejścia na boisko po stronie Polski.
Mogą tu teraz groźnie skontrować. Muszą teraz wracać, szybko. Polacy w ataku na połowie przeciwnika. Czy zdołają przełamać impas? Czy zdążą jeszcze strzelić? Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Luka Modric. Oj, ten faul może skończyć się drugą żółtą kartką. Spójrzmy. Dobrze, Wojciech Szczęsny. Łatwa interwencja. Zdecydowane wejście teraz. Faul, ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję. Teraz Brozović. Kramarić, to musi być bramka! Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje.
Uwaga, zagrożenie nie minęło! Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale.
Ależ teraz będzie okazja! Ma 100-procentową szansę! Gol! Bramka, która daje im prowadzenie! Na minuty przed końcem finału Mistrzostw Świata! Więc mamy 3-2. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. Uwaga, to jest setka! Doskonała obrona bramki!
Zgadza się, drużynie udało się utrzymać prowadzenie. Przeciwnik ma mało czasu na wyrównanie.
O, naprawdę dobra obrona. Koniec! Nic już im nie zabierze zwycięstwa. To jest ten moment, proszę Państwa. To jest ta chwila, na którą tak długo czekali.
Opłaciło się walczyć, opłaciło się pracować na treningach, opłaciło się nie poddawać, żeby teraz mogli zawołać: jesteśmy mistrzami świata.
Grali świetnie cały turniej, a dzisiaj postawili kropkę nad i.
I zasłużyli na ten triumf jak nikt.
Ustawiają się na podium, czekają na ten upragniony moment. Niektórzy już pewnie na miękkich nogach, bo przecież czują w kościach trudy tego turnieju. Ale teraz nie ma to żadnego znaczenia. Uwaga! Proszę Państwa, oto nowi mistrzowie świata!
Fantastyczna historia. Ta drużyna przeszła naprawdę wiele, żeby się tu znaleźć i sięgnąć po tytuł Mistrzów Świata. Cieszą się piłkarze, kibice na stadionie i jeszcze fani zebrani przed telewizorami. Mundial to jednak wyjątkowa impreza.